Przemek, jedno zdanie przed pierwszym wyścigiem.
E, no, jak zwykle jestem bojowo nastawiony.
Dobrze, mało wiatru. <laughs> Będzie walka, pompa.
Wczoraj słyszałem, że poszłyście szybko spać, czyli dzisiaj forma wysoka, tak?
No, dwudziesta pierwsza w łóżkach. Regeneracja była. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Bardzo się denerwuję. Mam nadzieję, że nie popsuję tak startów jak w Brazylii. <laughs> I będzie dobrze. Na razie warunki wietrzne są idealne.
Tyle. Mam nadzieję, że powieje trochę.
Wyścig bardzo udany, cieszę się bardzo, wygrałem pierwszy wyścig Pucharu Świata w Hyères. Dobre rozpoczęcie, mam nadzieję, że tak będzie do końca.
Fizycznie nie było może tak źle, no trochę mi łapa puchła jedna, ale
Tak. Pierwszy wyścig był pomyłką, komisja wystawiła dla nas za dużą trasę i nie zdążyłyśmy jej opłynąć.
w związku z tym to trzeba trochę kombinować, ale może zaskoczyć.